8 czerwiec 2019 rok. Dzisiaj wziąłem się troszeczkę za porządkowanie starej kotłowni. Tutaj rozbijam stelaż, gdzie przez całe lata leżało drewno opałowe. Troszeczkę już tutaj opróżniłem. Tu jeszcze jakieś śmieci na piecu. Rury od pieca. Pieca tak zwanego śmieciucha już są, że tak powiem, zdemontowane w połowie. Mamy ogrzewanie od niedawna gazowe. Także piec węglowy, tak zwany śmieciuch, w zasadzie na wszystko, na drewno, na węgiel, jest do demontażu. Tutaj jeszcze zostało sporo drewna. Drewno jest dosyć stare, leży już tutaj, szczerze mówiąc, nie wiem, kilkanaście lat może. Chciałbym teraz zaadoptować to pomieszczenie sobie jakoś tak w miarę, żeby to było ładnie, czysto, schludnie. Na pewno już tutaj nie będzie nigdy przechowywane drewno, ponieważ nastawiam się, że tak powiem, na ogrzewanie tylko gazowe. No może nie gazowe, może kiedyś uda się, że tak powiem, założyć ogrzewanie, szczerze mówiąc nie wiem jak to się nazywa, takie maty elektryczne, czyli ogrzewanie chyba elektryczne. No. Zobaczymy jak to wyjdzie. Założymy panele fotowoltaiczne, wtedy będziemy no, próbować gdzieś tam szukać informacji, rozpytywać, czytać o tym, jak założyć właśnie jakieś te maty elektryczne, tak to nazwijmy. Nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Może ma to jakąś tam fachową nazwę. No ale tak czy siak, na razie opróżniamy starą, starą kotłownię. Zaadoptujemy tutaj pokoik. Nie wiem, czy tutaj nie będzie trzeba zasypać, bo tu jest dosyć głęboko. Są dwa poziomy. Tutaj są schodki, nie widać tych schodów, ale są trzy schody w dół. No to jest zapełnione na razie drewnem. Drewnem, może nawet gdzieś tam jakieś pozostałości po węglu zostały. No i co? Sprzątamy dalej. Wynosimy, rozbijamy stelaż i czyścimy. 19 luty 2020. Dzisiaj zająłem się starą kotłownią. Wyburzyłem mur, który szedł tutaj, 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 tutaj. Dotąd mur szedł. Także zostało tak, wyrównałem podłogę. Wrzuciłem tutaj 6 prawie metrów sześciennych gruzu. Wysypałem piaskiem. Jutro sobie to zniweluję, naniosę poziomy. I prawdopodobnie będę wylewał chudy beton.
Nie wiem jeszcze, jak to ugryzę. Czy kupić piasek, czy kupić gotową zaprawę. Zobaczę, ile to by wyszło, przeliczę i będę dłubał dalej. Także na dzień dzisiejszy wygląda to tak. I to wszystko. 19 marca 2020, środek epidemii <clears throat> koronawirusa w Polsce. Mało pracy, więc generalnie zabrałem się za <clears throat> pomieszczenie gospodarcze. Pokułem dzisiaj bruzdy <clears throat> na prąd przez całe to pomieszczenie. Nie wiem generalnie, czy to będzie jeszcze jakieś urządzenie, być może jakiś filtr wody, który będzie potrzebował energii. Zostawiłem tutaj ucho. Zobaczymy, czy będzie potrzeba prąd. <clears throat> Tutaj mamy prąd, który idzie tutaj do tego czarnego kabla. Czarny kabel, kabel, przewód, nie wiem generalnie jak jest poprawnie. Idzie tutaj na dół fundamentami i wychodzi na dwór. Mam nadzieję, że kiedyś uda się zainstalować bramę na pilota. Także zostawiam już wyjście na prąd, ponieważ na podwórku niestety prądu nie ma, nigdy nie było to przewidziane. Zresztą kto kiedyś słyszał o elektrycznych bramach na pilota. Także ten kabel, czarny przewód idzie tu przez środek podwórka. O, tam, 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 tam. I tu gdzie samochód. Do słupeczka. Także na dziś chyba to wszystko. Kończę tą pracę, może jeszcze narzędzie troszeczkę poskładam, powynoszę. I następny etap, jaki mam zamiar tutaj zrobić, to będzie chyba wylewka podłogi, tak mi się wydaje. Styropian już mam. Rozłożę w paru, nie wiem czy paru, generalnie izolację od wilgoci, ponieważ jest to tylko chudziak. Zacznę rozkładać styropian na podłodze i postaram się zrobić już tutaj taką końcową wylewkę. To będę musiał troszeczkę jeszcze podkuć ten wystający, to chyba jest fundament, żeby to się wszystko zlicowało z podłogą, no ale to wyjdzie, że tak powiem, na bieżąco. Czy to jest wyżej, czy to jest niżej. Także na dzisiaj chyba to wszystko. Czas jechać, odpocząć do domu.
Kochany pamiętniczku, 2021 rok, mamy kwiecień. Stara kotłownia troszeczkę już nabrała kształtu. Było dużo planów co do kotłowni, miał tu wyjść pokoik. No i generalnie wyszedł taki pokoik, nie za duży, 12 metrów kwadratowych, starych rzeczy od kotłowni już się pozbyłem. Mam tutaj stolik, komputer, jakieś siedzenie. Mam też starą, nie wiem, to jest kanapa, no stare łóżko powiedzmy, jakbym chciał się, że tak powiem, troszeczkę położyć, poleżeć. Doszła tutaj taka szafa, pieca śmieciucha, który tutaj stał, już go nie ma, śmieci, że tak powiem, też nie ma, drewna nie ma, węgla nie ma. Tutaj generalnie było wrzucone 6 metrów sześciennych gruzów w tą wnękę, gdzie kiedyś znajdował się opał. Tam było i drewno, i węgiel. Także poziom został wyrównany. Co tutaj jest zrobione? Aha, na ścianach jest, tak jak tutaj jest ściana, tutaj ściana też jest styropian od wewnątrz. Tak wiem, nie powinno się robić tego od wewnątrz, no ale niestety te bloczki oddychające, chyba Multipor się nazywa, no nie wiem, nie jestem pewien, były troszeczkę drogie. To jest, że tak powiem, część piwnicy, więc na razie może być. Na ścianach jest 10 cm białego styropianu, natomiast na suficie jest 5 cm. Tutaj na podłodze pod panelami generalnie musiałem sporo wybrać piachu, chyba na sztych czy na dwa było wybierane piachu. Później wszystko zrównane tutaj razem z tym takim, z taką wnęką, która tutaj była na opał. Później kręciłem tak zwany beton chudy. <laughs> Kurczę, kręciłem to młotem Parkside'a, takim młotem wyburzeniowym. No ciężko było w wiaderku. No, troszeczkę się z tym zeszło. Później położyłem tutaj na tą podłogę 10 cm styropianu białego, żeby to odizolować od podłoża. Zrobiłem to naprzemiennie, także podłoga jest w miarę, no powinna być w miarę ciepła, odizolowana od gruntu. No troszeczkę fuszerką są te ściany, które są wyłożone białym styropianem. No, tutaj generalnie nie ma nic, ale te zewnętrzne ściany, które są, że tak powiem, od dworu, także są wyłożone, ocieplone w zasadzie styropianem. Na zewnątrz mam kamień, także nie chcę tego kamienia w żaden sposób zakrywać. Nie wiem, czy to widać, że to jest z piaskowca ta Piwnica postawiona, więc no musi być jak jest. Kiedyś może tam zajrzymy przy okazji innych pomieszczeń, jak się ma oddychanie i skraplanie pary wodnej. Podejrzewam, że tam będzie, że tak powiem, no gnój będzie pod tym styropianem. Ale na chwilę obecną tak to wygląda. Wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle. Mam tutaj starą lampeczkę, którą wykonałem ze starego statywu fotograficznego. Stary stołek, który gdzieś tam już był do wyrzucenia. Zrobiłem siedzisko ze starego blatu, który przywiozłem od siebie z mieszkania. No ta kanapa już to jest końcówka lat 90. Ona była w tym domu kiedyś używana gdzieś tam na górze. Miałem ją wystawić na gabaryty, ale pomyślałem, że w piwnicy jeszcze, że tak powiem, spełni swoje zadanie. Tutaj mam krateczkę, którą dostałem od żony na jakieś tam informacje. Będę musiał sobie ją gdzieś tu przyczepić. Mi się wydaje, że tutaj gdzieś jak sobie ją przyczepię, to będę mógł sobie, że tak powiem, jakieś tam informacje swoje trzymać, jakieś dokumenty, czy cokolwiek, co tam będę sobie zapisywał, żeby pamiętać. No i tak to wygląda, no. Także mi się wydaje, że zmiana jest. W domu się nic nie zmieniło. 3 lata temu myślałem, że będę zakładał jakieś panele fotowoltaiczne. 3, w zasadzie to chyba 4 lata już minęły. No powiedzmy 3, 2009, nie, 2 lata w zasadzie, 2 lata minęły, czyli nie aż tak dużo. Generalnie o fotowoltaice już troszeczkę więcej wiem. Na razie nie będzie tutaj fotowoltaiki, no chyba że może kiedyś będziemy tutaj mieszkać. Wtedy się pomyśli nad założeniem tych paneli. Na chwilę obecną jest tutaj ogrzewanie, tak jak wcześniej mówiłem, gazowe. I takie pozostanie. Także projekt Stara Kotłownia chyba można uznać za zakończony. Wszystko tutaj raczej było robione, że tak powiem, po kosztach. No nie ma tutaj jakby nic nadzwyczajnego, nic drogiego. No są panele, jakaś tam stara szafa, stare łóżko, <laughs> stara nowa lampka. No to krzesełko też przywiezione ode mnie z mieszkania. To jest ogrodowe krzesełko. Także, aha, no stolik jest dębowy, lity dąb. Ale myślę, że go kiedyś gdzieś tam może na górę sobie zaniosę. No, zobaczymy. Także na chwilę obecną wszystko.